Jeśli twoje dziecko jest często wystraszone, ma lękowe stany, trzyma się tak zwanej matki spódnicy, jeśli zauważyłeś, że nie ma wystarczającego poziomu radości życia, nie ma w nim, w nim naturalnego entuzjazmu do poznawania życia, to ten odcinek zadedykowany jest właśnie Tobie. Wysłuchaj tej historii. Zapraszam, Ewa Rok Żarska. Wiele lat temu zgłosiła się do mnie kobieta, która odnosiła spektakularne sukcesy na płaszczyźnie biznesowej. Jednakże w rodzinnych połączeniach doskwierały jej pewne problemy i to niemałe. Miała synka. Synek okazał się dzieckiem bardzo, bardzo skrytym, bardzo lękowym, niepewnym siebie. Zaczęła opowiadać o jego zachowaniach i okazało się, że dziecko ma naprawdę duże problemy. No właśnie, ale czy to na pewno dziecko miało problemy, a nie sama matka? To, że jej synek był wycofany, nie chciał tak naprawdę poznawać życia, nie miał w sobie naturalnej ciekawości, którym powinny się wszystkie dzieci odznaczać w poznawaniu życia, w eksploracji świata, w rozwoju. Tak naprawdę problem dotyczył samej mamy. Ponieważ mama nosiła w sobie utajony lęk przed samotnością. Na co dzień otaczała się wieloma ludźmi, była ciągle w ruchu, jej dynamika jej życia była naprawdę na wysokim poziomie. Jednak z tyłu głowy czaił się ciągły strach, że zostanie któregoś dnia sama, że wszyscy ją opuszczą, że sobie nie poradzi z poczuciem osamotnienia, wyalienowania. Miała nawet takie noce, kiedy nagle się budziła z przerażeniem w oczach, że zostaje sama. Oczywiście jej synek, mocno połączony z nią na poziomie podświadomym, wszystkie te lęki bardzo mocno przejmował i w swoim zachowaniu manifestował je właśnie pod postacią takich zachowań. Z jednej strony jego mama bała się bardzo samotności, z drugiej też strony bała się bycia wykorzystywaną. Kiedy dopuści kogoś bardzo, bardzo blisko siebie, może znowu się wydarzyć sytuacja, w której zostanie oszukana i wykorzystana. Ten program lęku czaił się u niej niczym hybryda. Kiedy przyjmowała do swojego życia ludzi i pozwalała im się do siebie zbliżyć, pojawiał się lęk przed byciem wykorzystywaną. Kiedy odsuwała od siebie ludzi, wtedy pojawiał się lęk przed samotnością. Trzeba było popracować nad tym kompleksowo. Zaczęłyśmy mocno pracować nad uzdrowieniem relacji z samą sobą. Polegało to na tym, że trzeba było odbudować poczucie bezpieczeństwa. Jak to się robi? Przede wszystkim trzeba zrozumieć, że ja muszę umieć stawiać właściwe granice. I nie chodzi tutaj tylko o aspekt terytorialny. Częściej chodzi o aspekt natury emocjonalnej. Muszę dobrze siebie poznać, muszę być wierna samej sobie, aby wiedzieć, gdzie są granice, poza które nie pozwolę drugiemu człowiekowi przejść.
aby właśnie nie dopuścić do sytuacji, w której będę czuła się skrzywdzona, wykorzystana. Dzięki temu moja klientka nauczyła się budować dużo bardziej harmonijne, korzystne dla niej relacje, w których czuła się dużo bezpieczniej i zaczęła ufać samej sobie, że może naprawdę stworzyć zdrowe związki z innymi ludźmi. Jej synek z dnia na dzień zdrowiał. Zdrowiał, czyli stawał się radosnym, otwartym, spontanicznym dzieckiem, które pragnie eksplorować świat, które chce się rozwijać, ma w sobie coraz więcej radości i lekkości. Nie boi się też nawiązywać relacji z innymi ludźmi, w tym z rówieśnikami. Było dla mnie wielką radością, że mogłam wziąć udział w takim pięknym procesie uzdrawiania. Jeżeli czujesz, że u twojego dziecka nieśmiałość, wycofanie, introwertyzm jest zbyt mocny, jeżeli widzisz, że brakuje mu odpowiedniego poziomu radości życia, spontaniczności, chęci rozwoju, poznawania świata, to znaczy, że warto by było ten problem zbadać. Zbadać go właściwie, czyli zacząć od samego siebie. Zapraszam Cię na bezpłatne live'y, na których opowiadam o tych kwestiach w dużo szerszym kontekście. Jeśli chcesz poznać psychonumerologię na profesjonalnym poziomie, zapisz się do Akademii. Zapraszam, Ewa Rok-Żarska.